Cześć, witajcie, jestem Kamil i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego YouTube'owego projektu, w którym to buduję najszybszy, najtańszy i najbardziej funkcjonalny budynek 35 m2 na zgłoszenie. W poprzednim odcinku pokazałem Wam, jak zaczynam łacić i kłaść blachę na naszym budynku. W tym tygodniu mam nadzieję, że uda mi się dach już skończyć. A jak to mi wychodzi, jak to robię, zapraszam do oglądania. No i witajcie w kolejnym tygodniu naszej budowy. Mamy poniedziałek, w piątek zrobiliśmy tyle, co widzicie na załączonym obrazku. Teraz co? Mam już rzuconą płytę OSB z tamtej strony i zakładam w tym momencie wiatrownicę i zaczynamy robić dach dalej.
No dobra, i moja wiatrownica jest już zamontowana. Z tamtej strony jak robiłem, to zaczynałem od początku i nałożyłem, żeby przyciąć szczycie. Dzisiaj jestem sam na budowie, Artura nie ma, więc zacząłem sobie od szczytu w dół, a to sobie po prostu później dotnę. Słuchajcie, teraz wezmę sobie kolejne arkusze mojej blaszki. Przyznam szczerze, że jeszcze nie mierzyłem, jak będzie pasowało. <clears throat> Ile będę musiał docinać. No, aby nie zbrakło oczywiście, bo to będzie gorszym problemem moim dzisiaj. No dobra. Odegniemy poprzedni arkusz i musimy się tam wcisnąć. A nie, przepraszam. Ja przecież pod dół podchodzę. O tak. O. O. O, przyznam szczerze, że jesteśmy na zero. I mam duże obawy, że może w szczycie mi nawet zbraknąć tego. No nic. Zamontuję na razie ten arkusz i za chwilę będę kontrolował, co tam się dzieje wyżej. No dobra, nie nagrywałem, jak montuję te ostatnie 4 arkusze blachy. Niestety, nie wiem, czy będziecie na kamerze widać. Tam musiałem troszeczkę to zepsuć dla dobra sprawy, żeby ładniej mi się na wiatrownicy blacha zapinała. No bo przyznam szczerze, jakbym miał zrobić idealny zakład na łączeniu blach, <clears throat> no to szczerze mówiąc schodzi mi to z wiatrownicy i nie wiem, jakbym to obrobił, żeby było jeszcze oczywiście ładnie. Coś, mimo że i tak troszeczkę przekosiłem to dach w tą stronę, bo wiedziałem, że jakiś wymiar będzie szerszy. Coś tu się i tak wydarzyło, że coś tu ucieka z kosa. Ale dobra, wyszedłem z tej opresji kosztem, no niestety, jednego żłobienia w blaszce. Tak ma być. Teraz sobie przywiozłem dwa arkusze blachy, które uciąłem na 40 cm, przegiąłem lekko na pół i zrobiłem delikatne zagięcia do spływu. No i idę z nimi na moje kosze z drugiej strony domu i zaczynam z drugiej strony kryć daszek.
No i blachę w pierwszym koszu już mam. Na razie nic nią nie robię, czy to na górze, czy na dole. Obróbki będę robił sobie na samym końcu. Zanim tutaj w ogóle wszedłem z tymi blaszkami, dwa arkusze sobie przykręciłem. No i mogę następne arkusze już do kosza, zostawiając powiedzmy tam po 4-5 cm luzu docinać i montować. No i tak wygląda moja docinka akurat w tym miejscu. Teraz lecę sobie na górę, wrzucę parę arkuszy, no i dorzucę te dwa rzędy sobie do szczytu. Tak więc tutaj co mi zostanie, tak samo dotnę, no i zamknę akurat tą stronę dachu. No i pierwsza tylna część dachu na ten moment wygląda do kosza w ten sposób. Tych dwóch ostatnich w tym momencie nie będę wykańczał, dlatego że nie mam na razie żadnych odpadów. Fajnie to wychodzi. Jak będę miał jakieś odpady, na pewno dołożę, zwłaszcza że one idą tym razem od góry, więc od góry nakładanie nie będzie sprawiało mi problemu, żeby tą blachę tam pociągać. Więc obrabiam teraz kolejną stronę od drzwi, więc z tamtej strony jak zostaną odpady, to przyjdę tutaj i je po prostu tutaj uzupełnię. No i witam Was kolejnego dnia na mojej budowie. Niestety nie nagrywałem wcześniej, jak robię tą drugą stronę dachu. Po prostu zająłem się pracą i nie miałem na to czasu. No ale możecie zobaczyć, teraz sobie tutaj idę, jak to wygląda z tej oto pięknej perspektywy. Dociąłem sobie oczywiście już dwa kawałki na kalenicę. Jak ja się tu wdrapię jakoś. No i wygląda sobie w tym momencie to w ten sposób. Tam już pierwszy gąsiorek dałem. Dają dekarze ogólnie taką ołowianą taśmę kalenicową. Ja jej nie daję, ja w koszty po prostu się nie będę wbijał. Jest membrana na zakład. Dodatkowo przykręcony porządnie gąsiorek, więc Dla mnie to nie ma w tym przypadku większego sensu. Bądź co bądź łat pod gąsior też specjalnie nie daje. Tak się złożyło, że one w miarę pasują, więc już pierwszym gąsiorkiem sobie idę i uzupełniam te dwa kosze. Kosze tutaj obrobiłem trochę taki może niezbyt ładny sposób, ale tu estetyka akurat w tym przypadku mi nie chodzi. Blachę jedną wygiąłem na jeden kosz, drugą przejechałem na drugą. Tutaj mam ładne przegięcie, już lałem wodę, nic nawet nie kapie. Fajnie to wygląda, poza tym zaraz i tak blachą najadę sobie na całe te załamanie. No i co? Łączę to wszystko. Teraz dodaję akurat połóweczki. Dociąłem sobie z jednej blachy dwie, jedna na jedną stronę, druga na drugą stronę. No i zamykam to gąsiorkiem. No i dobra, tak wygląda z perspektywy dołu pierwsza część mojego dachu. Ja wiem, że wiele osób może powiedzieć, że dupy nie urywa. Faktycznie może dupy nie urywa. Nie jest jakoś tam pięknie, ale powiem wam szczerze, że wolę tak, niż miałbym zapłacić 12 tysięcy za zrobienie. Jak ktoś chce mieć 12 koła na dachu, to ja wolę mieć 12 koła w kieszeni i patrzeć się na swoje niedoróbki. Mi się podoba. Myślę, że jest w miarę ok. Ogólnie jest ok. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda z drona. No dobra, moi drodzy, po dłuższej batalii w tym oto gorącym słoneczku mój dach wygląda w ten oto sposób. Przyznam szczerze, że na górze troszeczkę uciekła mi mała krzywizna. Nie wiem, jak to się stało, ale spoko, nie będę za bardzo wnikał. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj. Mi się podoba, ale powiem wam szczerze, wcale mnie nie cieszy ten dach dzisiaj, mimo że to już koniec pracy górnej, dekarskiej, ponieważ niestety Arturo odwiedzili znowu nas dzisiaj panowie inspektorzy, tak? Tym razem inni. Nie wiem, czy to już jest nękanie, czy nie. Zobaczymy.
Zobaczcie, jak to wygląda z góry. No i resztę powiem Wam w podsumowaniu odcinka. No i witam Was, moi drodzy parafianie, w kolejnym podsumowaniu kolejnego odcinka. Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, ja muszę się cofnąć do tego odcinka, w którym robiliśmy ostatnie podsumowanko, a był to odcinek szósty i wiem, na jakim już etapie byliśmy. Tak więc w odcinku szóstym mieliśmy kwotę 16 378 zł. Tak więc co doszło od tamtego czasu? W tamtym odcinku było policzone już drzewko na więźbę. Tak więc całe drewno już było wliczone w tą kwotę 16 tysięcy. No i co doszło? Ja tu mam rozpiskę. Membrana kupiona w internecie, 90 zł za rolkę zapłaciłem. Rolki starczyło na szczęście. Gwoździe 4 kg to jest kwota 40 zł. Tu się wszystko wyświetla, więc tutaj będę pokazywał. Farmery czarne, czyli blachowkręty do naszej blaszki. 3 opakowania poszły po 40 zł w internecie, również 120 zł. Blacha obróbkowa. No i tutaj blaszkę obróbkową kupiłem na portalu ogłoszeniowym i kupiłem 7 arkuszy i te arkusze zapłaciłem po nie faktycznie po 50 zł, sprawdzam sobie. Tak więc 3,5 stówki za arkusze. Problem w tym, że nie miały folii, delikatnie tam lekkie ryski, ale mi to w niczym nie przeszkadzało. Zostałem jeszcze dwa arkusze na jakieś tam obróbki.
Gąsiory. <clears throat> Gąsiory to zrobiłem taki numer, że na fejsie znalazłem 4 sztuki gąsiorów, za które zapłaciłem 2 stówy, po 5 dych. No i 3 sztuki od innego pana kupiłem już bardziej matowe. <laughs> Trochę się różnią, ale uwierzcie mi, na dachu trzeba się naprawdę przyjrzeć, żeby odróżnić te gąsiory. I kolejne gąsiory za te 3 po 60 zł, 180 zł. Więc łącznie dzisiaj kwotę mamy tego odcinka taką i mamy dach zrobiony. Na razie nie robię obróbek w żaden sposób, dlatego że rynny, spusty, te wszystkie złączki, te uchwyty do rynny to są tak diabelsko drogie, że mnie wyniosą oczywiście tyle samo. A, miałem policzyć przecież blachę. Moi drodzy, za blachę zapłaciłem 2, wróćmy, za blachę zapłaciłem 2480. Ile arkuszy było, nie mam tu napisane, więc zmieniamy kwotę jeszcze raz. To jest kwota tego odcinka. No i co? Ostatnie dwa arkusze, słuchajcie, powiesiłem i patrzymy, że przyjeżdża pewien znany nam samochód z poprzednich odcinków. Nawiedziła nas znowu inspekcja nadzoru budowlanego. Witam.
Jesteśmy z nadzoru budowlanego. Tutaj chodziło nam o kontrolę taką uzupełniającą. Chcieliśmy zobaczyć stan zaawansowania, co się zmieniło od czasu ostatniej kontroli. I rozumiem, że tylko pokrycie pan na razie wykonuje.
Tak, tak.
Nic się więcej nie zmieniło.
Tak, nic się więcej nie zmieniło.
Dobrze.
Jak wiecie, w ostatnim czasie po podsumowaniach puszczam dodatkowe materiały premium dla moich wspierających, tak więc wszyscy, którzy mają aktywną subskrypcję na moim kanale, za jakąś godzinkę zobaczą szczegóły, ja Wam puszczę wszystko, co się tam działo, ale bądź co bądź, panowie postanowili sobie przyjechać po 2 miesiącach, kiedy ja już myślałem, że wszystko jest, temat jest zamknięty, nic nie było wszczęte, jednak po 2 miesiącach, kiedy ja opublikowałem materiał, jak wyglądała kontrola, panowie jednak postanowili sobie przyjechać i zobaczyć, co my robimy, jakie są postępy i może, nie wiem, znowu za 2 miesiące przyjadą, jak już okna będą wstawione, drzwi, aż w końcu, żeby nam powiedzieć, że mamy coś źle i musimy cały dom przerabiać, nie? No troszeczkę była to sytuacja irytująca. Niestety nie chce mi się dłużej tego komentować. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Być może znowu, jeżeli nie będą się pojawiały odcinki przez jakiś okres, musicie mi, kochani, wybaczyć, ponieważ niestety być może znowu będziemy musieli budowę wstrzymać na jakiś czas, aż Powiatowa Inspekcja Nadzoru Budowlanego zdecyduje się, czy wszczyna jakieś postępowanie wobec nas, czy nie. Naprawdę powiem wam szczerze, 28 dni zazwyczaj ustawowo jest na rozstrzygnięcie wszystkich spraw administracyjnych, jest na to ustawa.
No to mnie dzisiaj bardzo szokowało, zdarzyło się, no nic. Moi kochani widzowie, dajcie mi łapkę w górę, jeżeli możecie, to bardzo mi pomaga. Nie zapominajcie o tych łapkach, nakarmy algorytmy YouTube'a. Bądźmy dobrych nadziei, dobrej woli. No i do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!